Ostatnio było już H M P odzyskać szkołę, nadrobiłem to, więc teraz lecimy z kolejnymi odcinkami i będziemy oglądać Vixa u Adika.
Piątek. W końcu ciepło na dworze. Fajna pogoda. Słoneczko. Idealny dzień, żeby schlać się i przedawkować herę. Kończyliśmy wcześniej z chłopakami i ogarnęliśmy tematy i asortyment dzień przed Wiksą.
No nawet fajna pogoda.
Sąsiedzi na urlop pojechali, więc muza może dudnić. Udaliśmy się do mnie na kwadrat i
No to jest kurde najgorsze, jak sobie puszczasz mu- muzykę, po czym jacyś walnięci sąsiedzi wydzwaniają na przykład na policję. Najgorsze przy muzyce.
czekaliśmy na resztę. Ale się schleję. Ale się naćpię najgorszym hemolem, jaki człowiek może stworzyć. A ja sobie zrobię piżama party i zrobię wam pokaz mody, bo kupiłem sobie ostatnio fajną spódniczkę. Ja ty kupiłeś? Chyba od starego ukradłeś. Bo twoja matka jedyne, w co się ubiera, to potargane dresy podróby Nike'a. Nie od
Aha, najpierw, że ku- jego ojciec też jest gejem, a z drugiej strony to jednak on jest ojcem tego, yy, nawet zapomniałem, jak on się nazywa, wiesz, a że jego matka zamiast spódnicy to ubiera jakieś dresy.
Od starego, tylko z Bershki. Bory, zaufaj mi, nikt nie chce widzieć twojego ogromnego, zafajdanego dupska wystającego z tej cuchnącej spódnicy. Schlej się i być cicho. Zamówmy pizzę. Czekamy na resztę. Kto jeszcze będzie? Jordan, Pornolik, Chorąży, Dziki Małpa. Okierej przyłażą. Do godziny powinni być. Kurwa, błagam, napijmy się już. Plus plus. Otwieraj banantajsa i mieszamy wszystko z energolem i wodą. To mieszajcie. Ja na razie muszę czekać. Małpa przynosi herę. Adzi, mógłbyś już skończyć z tymi złotymi strzałami. Jeszcze wstrzykujesz to w głowę zamiast w żyły matole. Wstrzykuję w mózg, bo fajna klepa po tym i zapominam o stanach lękowych oraz depresji. Zamknij ryj. Dobrze.
Kurde, ten goście to jest gejem, to on po raz trzeci na trzecim ujęciu, kurde, odpieprza jakiś chyba szpagat lub po prostu szeroko siedzi, jakby, nie wiem, chciał od odznaczyć swojego kutasa, a Adik to niby wstrzykuje sobie coś i domyślam się, że chyba jakieś narkotyki albo inne tego typu rzeczy, że niby to jeszcze źle robi.
Siemano chłopaki. Siema szmateczki, mamy herę. Lewej. Szybki jesteś, szeregowy Fronczewski.
Noże w głowę.
Tak jest, panie chorąży. Macie wiadro skręcone. Kręć tym mała. Zamknij ryj. Kuwa, ale się najebie jak Messerschmitt. Szeregowy wykałaczka. Słucham, panie chorąży. Zero picia, durniu.
Czemu to jest jakiś kurde na imprezie e, gościu chyba z oddziału SWAT, jeśli nie C T z C S G O A? I chyba jeszcze jakiś pieprznięty troll. Co ten gościu kurde trzyma jakąś beczkę, czy co to kurde jest jakiś pojemnik? Chyba z alkoholem oczywiście.
Jutro musztra i możesz być trzeźwy. Ale panie chorąży, przeca każdy pije, ja też chciał. Chcesz skończyć jak szeregowy Fronczewski? Przećpany heroiną leniwy menel bez ambicji do wojska. Hehe, to ja. No dobrze, panie chorąży. No, a ty Fronczewski lej chorążemu wódę, bo go suszy. Tak jest, panie chorąży.
Impreza się rozwinęła, każdy miał już mocarną dyntkę, a muza dudniła na całą Zośkę. I tak się upalił, że wmówił sobie, że jest w kościele dla prawosławnych wielebnych T H C i przez pół trap house'u się modlił w imię Rasta Jezusa Chrystusa. Zakol odgrzewał pizzę, a Miłosz cisnął z niej bekę, bo również upalił się jak Snoop Dogg. Szczurek freestylował, a małpa chorąży i pornoli chlali bimber bez przerwy.
Czemu on się śmiał z tej pizzy, co z niej nie tak?
Mocni zawodnicy. Zastanawiało mnie jedynie, co się stało z Jordanem. Zniknął gdzieś jebany. Będąc pod wpływem heroiny, baksu i alkoholu postanowiłem wdrożyć śledztwo i dowiedzieć się, gdzie zniknął Jordan. Pierwsze zacząłem od wypytywania. Szczur zafreestylował mi, że Jordan pojechał grać mecz. Obaliłem tą teorię, bo auto Jordana stało na parkingu. Reszta mi mówiła,
Czy on serio przyjechał, kurde, na rowerku dla małego dziecka? Okej, to jeszcze można przeżyć. Ale kurde, ta impra to jest nawet dobra. Jeszcze chłop niby pod wpływem heroiny, kurde, nagle gdzieś miał pójść. Co może się złego stać pod wpływem narkotyków? Naprawdę ciężko się domyślić.
że zaćpał i pojechał na kluby małolaty wyrywać. To by się zgadzało, bo ubyło trochę baksu oraz jedno strzykawka mi zniknęła. Autem na kluby tylko debile jeżdżą, więc chyba spierdolił do N. Po chwili znudziło mi się szukanie tego ciołka. Usiadłem i chciałem spalić blanta. Lecz nagle podszedł do mnie chorąży.
Male wielki.
Ty Fronczewski, pomóż mi znaleźć tego wysokiego matoła, bo mnie coś pokurwi. Gadałem kutasiarzowi, żeby nie chlał, a ten znowu jebnął w bas i rozpłynął się nagle. Jak jutro nie będzie go na musztrze, to mam przejebane. Znajdziemy go spokojnie. Trzymam cię za słowo, młody. Dobra, idę się napić, a potem go znajdziemy. I przy okazji wyciągnę zabawkę. A ty kurwa puć, mamy problem. Co jest za kol? Patrz na tego agenta. No co modlący się crackhead. Normalka na Zośce. Nie on tłuku. Pana szczura. Te gówno ma w sobie tefal, a ja jestem supermanem i źle na mnie to działa.
Drugi gościu, kurde, trzyma mikrofalówkę, jakby to był jakiś pieprzony głośnik, czy taka ala wieża, nie wiem jak to kurde nawet nazwać. A tam gościu ma kurde jakieś wiadro, w wiadrze coś jest, a o wiadrze są palcy krzyżyk. I on się do tego chyba modli. Nie wiem, błaga o zbawienie od narkotyków, żeby już tylko więcej nie brał, czy co?
Wyjebie tą mikrofalę, odsunąć się. Zostaw moją mikrofalówkę, pojebie. Kryj się rzuca.
Możesz, ja pierniczę.
Kurwa i znowu to samo. Jak nie cyfra, to szczur. Co ta mikrofalówka wam kurwa zrobiła? W sumie to nic, ale chciałem ją wyjebać tak bardzo, że ją wyjebałem. A teraz idę walnąć wiadro. Coś czuję, że będzie lipa. No stary zajebisty ten The Forest nowy. Tylko do dupy te mutanty, bo w jedynce jak się je widziało, to aż ciarki, a te to takie gówienka. A bo małpa żyga, a Borys się naćpał. Twoją herą. Ja pierdolę.
Ale żyga.
W dupę moja pościel.
Małpa dedła.
Małpa, wszystko pierzesz w chacie i mnie to chuj obchodzi. A ty pindlasz co odpierdałasz.
Czemu ma wszystko prać w chacie, skoro ona tylko zażygała jedno łóżko i kawałek pokoju? A jakby patrząc logicznie, tutaj jest tylko do wyprania może połowa pokoju?
Mamo, zobacz, ja latam Travis Scott. Ów mi kot daje w nos i walę koks.
Chłop, co ma wbitą strzykawkę we łba.
Żyłę to na chwilę i jakaś staruszkę zabije. Co ty dał nie bredzisz? Naćpałem się pięknie. Jak nawet strzykawki nie opróżniłeś gamoniu, nic ci do krwi nie wleciało. Achlemeglorach manolele ukapa wersja oralna mamonelo. Uff.
Kurde, czary.
Przynajmniej dwóch głowy. Niech śpią kutaski.
Ale mu ryj wywaliło.
O kurwa, mamy przejebane. Co się zaś dzieje? Gliny przyjechały. Ja pierdolę, to koniec. Idę na dołek, razem dożywotnio. Ogarniemy to. Spokojnie. Kurwa, stuly i spizgany po kurwieńcu. Przecież jakby zobaczyli twój stan, to masz dożywotni odwyk zagwarantowany. Nie. Zakolić, schować cika do pokoju, gdzie zgonuje Borys i Małpa.
<laughs>
A my z chorążym ogarniemy sytuację. A co zresztą? Też ich schowaj. Ty, Fronczewski, se nie myśl, że ogarnę sytuację poprzez moje stanowisko w wojsku.
To jest rozbite okno czy pajęczyna na nim? Bo już kurde nie kumam.
Pamiętaj, że ja tu jestem prywatnie, nie służbowo. Kurwa, weź no. Dobra, spróbuję. Pójdź do nich. Witam, panie władzo. Dzwoniła do nas starsza kobieta i mówiła, że ktoś rzucił mikrofalówkę na jej samochód. Mówiła również, że u was jest wybita szyba i cuchnie marihuaną oraz alkoholem na całej klatce.
A, jednak wybita.
To państwo Łowicze. Państwa Łowicz dobrze znamy, bo często mamy wezwania na przemoc w rodzinie, ale żadnej marihuany od nich nie było czuć. Nie pamiętam. Ktoś tu jest pod wpływem. Ciekawe czego, drogi chłopcze. Rysiek, głupi jesteś, widać, że herewali, bo ma dziurki w głowie porobione. Mocny ćpun, bo nie wali w żyły, lecz w mózg. I koleżko, lecisz na dołek, a zaraz wbijamy na chatę. Ale panowie, to pomyłka. Kurwa, chorąży, pomóż.
Chłop, co zabił policjantów.
O kurwa, kojtnęli. Przecież jesteś wojskowym, czemu to zrobiłeś? Mówiłem ci, jestem tu prywatnie, nie służbowo. Zresztą mam pewne przywileje, więc mogę podpiąć atak na funkcjonariusza.
<laughs> Nie dość, że chłop jest chyba słotem, to jeszcze przez to, że jest poza służbą, jest prywatnie u kolegi, to jeszcze kurde zabił dwóch policjantów. No po prostu jego przywilej to jest zabijanie funkcjonariuszy po policji poza służbą, gdy jest u kogoś prywatnie. Nieźle.
Nieźle. Ale co zrobimy ze zwłokami? Wyjeb do kosza. Dobra, to ty lukaj, czy nikt nie idzie, a ja wyniosę śmieci. Nie zapominaj się, że ja tu rozkazy daję szeregowy Fronczewski. Tak jest, panie chorąży. No to ja będę pilnował, a ty wynieś te truchła. To jest rozkaz. Tak jest, panie chorąży. Siema, jesteś szczur. Mieszkam na Princoku. Każda lala chce mi skakać po luloku.
Ty się głąbie ciesz, że ogarnęliśmy sytuację, bo byś miał nieźle przekurwione u wafla. Jebać psy i kochać pieski. Walić konia do pornolów niemieckich. Szajze penis. Adolf Hitler. Puka panienki jak Ryan Winsler. Kto to jest Ryan Winsler? Pieron wie, coś sobie znowu ubzdurał. O kurwa właśnie. Jordan, jasny gwint, gdzie on się podziewa. Wiesz co? Jebie go konkretnie. Jak nie przyjdzie na musztrę, to połamie mu gnaty. I da się napić bimbru z energolem. Dobra, to wyjebane w niego.
Czyli dalej tego kolesia nie znaleźli, to?
Idę się wysrać, a potem se w coś zagram.
Ten koleś zrezygnował czy jak?
Ja pierdzielę, kto by pomyślał, przez cały czas ten gwiazdor leżał w kropie zażegany. Muszę powiedzieć chorążemu.
Co tam się dzieje?
Kurwa, no nie.
I zostawia Jordana.
Nigdy więcej bimbu z gancią, kuwa. Co tu się kurwa dzieje zaś? Uniknąłem zawiasów hehe. Taki dowcip na prima aprilis. Czemu wymontowałeś mi drzwi? On chce ci wyjebać telewizor przez okno. Rozkurwie ten telewizor. To to za pedalski YouTube Kids. Dawać pornosy.
Ja pierniczę.
Szczur nie. Kurczę, może trochę przesadziłem. Przecież
Ja pierniczę, ale se chłop teraz narobił koszta. Nie dość, że drugi raz kurde rzucił w to same auto od tej co coś tam, to jeszcze rzucił telewizorem. De, ale chłop się teraz wykosztuje.
pornole na przeglądarce się wyszukuje, a nie na YouTubie. A była tam przeglądarka w funkcjach telewizora. Kuźwa Adi, sorry, nie bądź zły.
Ale nim rzucił.